Cześć, jestem Prawo Wiedzy. Pewnie każdy kojarzy takiego gościa z TikToka Step cztery Official, ale kim on dokładnie jest? To jest osoba, która prowadzi live'y i robi dziwne rzeczy. Niby dzwoni na policję, ale no na przykład wpisuje inny numer, na przykład dziewięć jeden dziewięć. Jezu, o matko, on dzwoni na policję. Chociaż nie wie, że groży do tego parę rzeczy, o takie na przykład. Ale co jeszcze niby? No. Robi dziwne TikToki typu, że dzwoni na policję. Sami zobaczcie.
Policja. Proszę czekać. Policja.
Kto się boi, ten się boi.
Czekać. Policja. Proszę Policja.
Już nie wejdziesz na mojego live'a.
Komm, tanzen. Ich will nicht. Komm, trinken. Ich will nicht.